Polish Personality of the Year? To chyba o mnie.
Jest godzina 20:15. Za około 15 minut rozpoczniemy galę Mistrzów Sportu.
Nie ogoliłam nóg. Chcesz pensetę?
Gdybyś była nominowana w plebiscycie, to w jakiej dyscyplinie?
Spierdalanie przed problemami.
Jezus Maria.
Ready?
Julia, Julia, to ty?
Bo się dobraliśmy, zobaczcie.
Ale rozumiesz,
Ale w ogóle, jak to się stało?
Szybkie pytanka. Skąd złoty sukienka, której drużynie kibicujesz?
Serio takie pytania?
Nie wiem, żartowałem. Siatkarze są najważniejsi. Drużyna roku.
Siatkarze, tak? Mam powiedzieć?
Nie cię zapytałem.
Ładnie się uśmiecha i potrafi.
Dobrze, ja to tylko śpiewam.
No dokładnie. Ale za to ładnie.
O, dziękuję.
Artystka, która zdobywa też szczyty, ale list przebojów i kinowych box office.
Małości pięknie wyróżniają mnie. Nie modli się, odmieni się.
Jesteś dumna?
Bardzo mi się podoba.
It was worth every single glitter.
Alright, so it's done. Tak, bardzo podobała Ci się. Dziękuję, mamo.